Dzień dobry. Z tej strony Bartosz Piotrowski, ekspert do spraw inwestycji, firma DewelopART. Chcielibyśmy Was zaprosić dzisiaj na odcinek i porozmawiać o naszej inwestycji Montano wraz z operatorem Vacation Club i dyrektorem rozwoju, panią Magdaleną Piętocha.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pani Magdo, dziękuję, że przyjęła Pani zaproszenie. Chciałbym zadać Pani kilka pytań i porozmawiać o tym, jak działa w ogóle firma Vacation Club i jak, jaki model współpracy oferujecie Państwo dla inwestycji Montano w Polanicy Zdrój.
Oczywiście, proszę bardzo, panie Bartoszu.
To po pierwsze, jak w praktyce wygląda taka współpraca? Jak w praktyce wygląda to, że ja jako inwestor kupię mieszkanie w DevelopARcie i chcę z Państwem współpracować? Co Wy ze mnie, mówiąc kolokwialnie, zdejmujecie?
Zdejmujemy z pana wszystko na zasadzie takiej, że jeżeli podpisuje pan umowę z nami, my zajmujemy się wszystkim.
Okej.
Od marketingu, czyli w naszej gestii jest to, żeby promować apartament, żeby zarządzać obłożeniem, zarządzać cenami.
Mhm.
Dodatkowo jest zameldowanie, wymeldowanie gości po naszej stronie, sprzątanie po gościach, plus przygotowanie apartamentu na kolejny przyjazd, na kolejnych gości, tak? Kontakt z gośćmi, czyli wszystko w zakresie obsługi klienta, w zakresie obsługi gościa, jest też po naszej stronie.
Okej.
Czyli całość procesu, pan podpisuje umowę, najpierw z DevelopARtem kupując y, mieszkanie, później z nami jako z operatorem i całość zarządzania jest po naszej stronie, czyli wszystkim zajmujemy się my, fizycznie, e, hotelarz, bo tak nazywamy później osobę, z którą współpracujemy, naszego partnera.
Mhm.
E, po podpisaniu umowy z nami tak naprawdę ma rozliczenie widoczne mm, na naszym portalu, gdzie będzie, gdzie dokładnie będzie widział, jak wszystko wygląda, o czym pewnie później jeszcze sobie porozmawiamy. Natomiast my zajmujemy się całością zarządzania od kwestii związanej z marketingiem, poprzez kwestie z kontaktem z gośćmi, z zameldowaniem, wymeldowaniem, a później po kolejnych opcjach też sprzątaniem i przygotowaniem apartamentu na kolejny pobyt.
Okej. Czyli ja fizycznie mogę być w drugim miejscu Polski albo w innym kraju i ten proces dzieje się niezależnie ode mnie.
Fizycznie tak się dzieje. Bardzo często nasi właściciele, nasi właściciele, z którymi współpracujemy, mieszkają poza Polską, mieszkają w różnych krańcach naszego kraju czy w ogóle świata i sami mogą cieszyć się tym, co robią na co dzień lub gdzie pracują, gdzie przebywają, a my tak naprawdę zajmujemy się całym procesem od A do Z.
Okej, super. A jeśli chodzi o, o, o najem i o gości, to Jak wygląda wycena takiego apartamentu? No bo ja kupię jakiś apartament, jakoś go wyposażę i teraz jak wygląda cena najmu takiej nieruchomości? Czy ona się zmienia w czasie? Jak to działa?
Tak, mamy cennik dynamiczny, cennik dynamiczny i elastyczny, który polega na tym, że zarządzamy ceną w danym dniu, w danym też momencie. Musimy być elastyczni, musimy patrzeć na to, mamy revenue managera, który odpowiada za właśnie zarządzanie cenami w danym regionie, w danym mieście i w danej części Polski. Tu wpływ ma wiele czynników, w tym czynniki atmosferyczne, yy, zmieniająca się pogoda, yy, kwestie związane z tym, jak też wyglądają chociażby długie weekendy w Polsce, czy też właśnie, jeżeli jest ładniejszy czy gorszy weekend, wtedy wiemy, w których regionach jak trzeba po prostu zareagować, jak dynamicznie zarządzać ceną, ponieważ no, dla nas głównym celem jest to, żeby maksymalizować przychody dla właściciela apartamentu przy jednoczesnym zapewnieniu obłożenia, bo też nie mogą być ceny wywindowane w górę, no bo wtedy nikt nie przyjedzie. Musimy patrzeć też, reagować na to, co się dzieje na rynku, jak działają też, jak działa, jak wyglądają wyceny innych ośrodków, czy jak wyglądają wyceny w konkurencji. Po prostu dynamicznie reagować na to, co się dzieje, łączyć kilka czynników. Nie wszystko mogę powiedzieć ze względu na to, że to jest nasze know-how, które, które stosujemy też wewnętrznie, natomiast zarządzamy tą ceną dynamicznie, dostosowujemy ją do warunków i do tego, żeby zapewnić dwie rzeczy. Połączyć obłożenie w apartamencie wraz z dobrymi przychodami, dobrymi obrotami wygenerowanymi dla właściciela.
Mhm. No właśnie, jeżeli chodzi też o, o ceny, to pewnie wielu, na, wielu z nas spotyka się z tym, że przeglądając chociażby oferty na Bookingu, tam te ceny też się zmieniają dynamicznie. I czy Państwo współpracujecie z portalami typu Booking, Airbnb, no bo one w ostatnich latach zyskały olbrzymią popularność i, i wiele, wielu z nas, planując jakieś wyjazdy czy gdzieś noclegi, korzysta właśnie z tych portali. Czy tam też się znajdą potencjalnie mieszkania naszych inwestorów?
Tak, znajdą się, znajdą się na tych dwóch portalach, o których pan wspominał. Oczywiście, że z nimi współpracujemy, współpracujemy też z innymi turoperatorami. To, co jest naszą przewagą, to są pośrednicy, z, to są pośrednicy oraz biura podróży. My mamy współpracę z wieloma biurami podróży.
Mhm.
Tudzież też są dostępne u nas na stronie oferty biur podróży i dzięki temu no, my obsługujemy też ich gości, ich klientów w Polsce. Obsługujemy, współpracujemy też z pośrednikami z Czech, Niemiec, Słowacji, Węgier, a również Zjednoczonych Emiratów Arabskich. I mamy całkiem pokaźną liczbę gości z tych właśnie, z tych, z tychże krajów. To, co nas wyróżnia na rynku, wśród też innych operatorów, to to, że Staramy się też, staramy się przede wszystkim zapewniać obłożenie właśnie z pośredników plus z naszych kanałów dotarcia. Oczywiście, że korzystać i wspierać się Bookingiem, czy Airbnb, czy innymi portalami, które oferują usługi noclegowe, czy najmu krótkoterminowego. Natomiast część firm, część konkurencji, osiemdziesiąt procent swojego obłożenia robi głównie poprzez współpracę z tymi firmami. U nas ta proporcja jest odrobinę inna, ponieważ to jest tak, że między czterdzieści a pięćdziesiąt procent naszego obłożenia to są nasze kanały własne. W związku z tym pozostali to są pośrednicy, biura podróży i inne kanały, tak, z którymi współpracujemy, czy z też turoperatorami, z którymi mamy współpracę.
W tym też wasza strona. To są.
Tak, około połowy rezerwacji, około połowy rezerwacji staramy się, oczywiście to zależy od regionu, od natężenia, od sezonowości, natomiast staramy się między, czy, robić więcej rezerwacji przez naszą stronę.
To jasne.
No Vacation Club,
No bo to ogranicza, jak rozumiem, prowizje, które płacicie do zewnętrznych firm i dzięki czemu zysk właściciela jest większy i też wasz.
tak jest. Właściciela jest większy. Prowizja, tak jest. To jest nasz zysk i właściciela zysk dzięki temu jest na wyższym poziomie, ponieważ no, prowizjami, kosztami prowizji no, dzielimy się, tak? Więc im więcej mamy z naszej strony internetowej, im więcej mamy wśród naszych gości, czy im więcej mamy z naszego programu lojalnościowego, który, który, który jest wdrożony u nas, tym tak naprawdę dla właściciela i dla nas jest lepiej, w szczególności dla właściciela, ze względu na to, że po prostu nie ponosi tych kosztów dodatkowych związanych z pośrednikami.
Dobrze, Pani Magdo, czyli ja mam podpisaną umowę z państwem i y, wspomniała Pani o panelu właściciela, y, że mogę gdzieś się zalogować.
Tak jest.
Co ja tam mogę zobaczyć? Co mogę tam podejrzeć?
Podejrzy pan tam wszystko, zobaczy pan wszystko, co panu będzie potrzebne. Czyli przede wszystkim są tam... Z...
To ja od razu zapytam.
Proszę.
Czy widzę y, rezerwacje dokonane w moim mieszkaniu w przód?
Tak. Widzi pan w przód i w tył.
Okej. I, w...
Czyli zarówno te, które się już zrealizowały, jak i te, które będą przyszłe. Widzi pan y, rezerwacje, które będą do końca trwania z nami umowy, czyli na przykład, jeżeli nawet dziś gość sobie zarezerwuje rezerwację za dwa lata i tak mamy umowę lub mamy umowę na dwa, trzy lata. I jeżeli nawet gość dziś zarezerwuje sobie opcję za rok czy za pół roku, to będzie pan ją widział, tak?
I widzę też cenę, po jakiej on dokonał tej rezerwacji?
Widzi pan, y, widzi pan jaką, po jakiej cenie on dokonał tej rezerwacji?
Mhm.
Wszystko pan widzi? Ma pan dostęp do wszystkich rezerwacji, które są dokonane y, przez nas. Y, Każda pojedyncza rezerwacja, każda pojedyncza rezerwacja będzie widoczna. Jest data zameldowania gościa, data wymeldowania, liczba dni pobytu, no i generalnie kwota uzyskanego, kwota z tej rezerwacji, tak, czyli to, jaką, jak, ile ta rezerwacja kosztowała, tak.
Mhm. Okej, super. Eee, Z-, wiem, że macie Państwo coś takiego jak klub hotelarza. Jakby mogła Pani coś więcej powiedzieć, bo to wydaje się naprawdę super opcja i jakby mogła Pani powiedzieć naszym widzom i mi też, jako potencjalnemu inwestorowi, na czym klub hotelarza polega?
Tak. Na czym klub hotelarza polega? Więc każdy właściciel apartamentu, który z nami współpracuje, może skorzystać z takiej opcji, że właśnie do dziesięciu dni w roku skorzystać z innych naszych obiektów w całej Polsce. Czyli przypuśćmy, panie Bartku, ma pan apartament właśnie w Polanicy.
Mhm.
Ma pan z nami umowę, w związku z tym no w góry pewnie pan już nie będzie jeździł nigdzie więcej oprócz swojego apartamentu, ale jeżeli pan by chciał, to oczywiście też jest taka możliwość i może pan skorzystać z naszych innych obiektów, które są dostępne na naszej stronie internetowej. Sam pan dokonuje takiego wyboru, który to będzie obiekt i na ile dni. Wyjazd może być jeden na dziesięć dni, może być też podzielony na dwa wyjazdy lub na trzy wyjazdy po prostu po kilka dni. To może być też tak, że to nie musi być, oczywiście nie muszą być góry, może pan sobie pojechać nad morze, tak? Mamy w Świnoujściu nasze obiekty, mamy w Mielnie nasze obiekty, mamy w Kołobrzegu, w Międzyzdrojach, więc tak naprawdę pan wtedy decyduje, do której lokalizacji pan jedzie. Czy to będzie, czy wybierze pan właśnie góry, czyli będzie to Szklarska Poręba, może to być Polanica, Szklarska, Karpacz, Duszniki, Czarna Góra, mogą, może to być Zakopane, tak? Może być to Wisła. Może to być, yy, może to być Żywiec, mogą to być różne okolice, w których pan będzie chciał jechać, ale to może być też morze, to może być Trójmiasto, yy, tak jak mówiłam, Mielno, Gąski, yy, to mogą być Sianożęty, mogą, może być Kołobrzeg, wszystko.
Mhm. Czyli w zasadzie cała Polska, turystyczne te lokalizacje są w ramach klubu hotelarza.
Tak jest.
I ja nie muszę do niego przystąpić, ale mogę.
Tak jest.
I w ramach tego mm, przystąpienia mam, e, z tego co rozumiem, dziesięć dni, które mogę w ciągu roku wykorzystać.
dziesięć dni, tak.
I jak rozumiem, też ktoś może do mnie przyjechać z klubu hotelarza w sumie na dziesięć dni.
Tak jest. Tak. Tak jest. Jeżeli natomiast ktoś przyjedzie na dłużej niż, w sensie wykorzystał pana więcej niż na przykład dziesięć dni w roku, pobyty z klubu hotelarza są poza sezonem, poza latem, poza sezonem wysokim, no bo to jest, no też musimy łączyć jedno z drugim, że te apartamenty po prostu zarabiały dla właścicieli, więc można z niego korzystać od września do czerwca.
Jasne.
I teraz opcja jest taka, że jeżeli ktoś do pana przyjedzie na na przykład dwanaście dni, no to pan wówczas też może skorzystać adekwatnie więcej w innych naszych obiektach, w innych naszych ośrodkach.
A jeżeli przyjedzie, nie wiem, ktoś na pięć dni, ktoś drugi na pięć dni i ktoś by chciał przyjechać na jeszcze pięć dni, to, to z automatu,
Mhm. Jeżeli pan się zgadza, no to wtedy tak, to wtedy możemy tak.
czyli ja muszę wyrazić na to zgodę.
Na początku, znaczy generalnie jest tak, że przyjmujemy takiego gościa, ale też kontaktujemy się z panem, czy po prostu w takim przypadku pan chce przyjmować ponad wtedy, ponad tą liczbę, jak już to będzie powyżej tych powiedzmy piętnastu dni, tak?
Jasne. I w tym momencie ja dostaję ekstra te dni, tyle, ile jest ponad dziesięć, do wykorzystania też w innym w innych, znaczy w ramach klubu hotelarza.
Tak, tak, dokładnie. Tak jest. Dokładnie tak.
Okej, i czyli klub hotelarza obowiązuje w niskim i średnim sezonie, czyli wyłączamy wysoki sezon, wiadomo, wtedy mieszkania mają zarabiać, a resztę roku możemy jeździć po całej Polsce i, i zwiedzać się w ramach klubu hotelarza.
Tak. Tak jest.
Nie być przywiązanym do tej jednej nieruchomości, przywiązanym oczywiście w cudzysłowie, e, i możemy jechać też w góry do innego mieszkania bez wyrzutów sumienia, że nie pojechaliśmy do naszej Polanicy.
Zgadza się. Tak jest. Tak może być. Jeżeli chce się pojechać w inne też góry, tak, no bo to y, góry stołowe są super, ale czasami może, y, może przyjść ochota na to, żeby pochodzić na przykład po Tatrach, więc jak najbardziej, czy, jak najbardziej wtedy jest też możliwość, żeby właśnie skorzystać z naszych y, innych obiektów y, i pojechać tam, żeby po prostu no w innej części gór na przykład pochodzić, jeżeli ktoś uwielbia góry.
Mhm.
A jeżeli ktoś woli morze, to również może pojechać nad morze.
Pani Magdo, powoli musimy kończyć już nasz odcinek. Jakby mogła Pani podsumować, co wyróżnia współpracę z Vacation Club na, na rynku i czym ona różni się w, w porównaniu do, do innych operatorów, którzy, którzy obsługują tego typu inwestycje.
Co wyróżnia? To ile lat jesteśmy na rynku, ponieważ my jako Vacation Club jesteśmy już ponad osiem lat na rynku, no ale grupa y, zdrojowa, czyli y, nasza grupa też kapitałowa, z której się wywodzimy jako Vacation Club, y, działa, istnieje już od y, ponad piętnastu lat na rynku. Y, W związku z tym y, to, co jest naszą siłą, to, co jest naszą skalą, to jest raz, że czas, dwa, to, z kim my współpracujemy, gdzie jesteśmy obecni, to, że współpracujemy jako jeden z nielicznych operatorów na rynku z biurami podróży chociażby, to jest mocny nasz wyróżnik. Dodatkowo nasi goście mogą korzystać ze zniżek z wieloma dużymi firmami, z którymi mamy nawiązaną współpracę reklamową.
Pani Magdo, słyszałem też, że macie program lojalnościowy dla klientów, którzy przyjeżdżają do naszych mieszkań, które macie w swojej ofercie. Jakby mogła Pani też coś więcej o tym powiedzieć.
Tak, to jest program lojalnościowy, który jest dla naszych gości, yy, korzystających z naszych usług, rezerwujących przez nasz, yy, przez nasz portal yy, pobyty. Yy, I to jest program, który raz, że zapewnia yy, wiele takich dodatkowych opcji, dodatkowych rabatów u nas, czy dostęp do najlepszych ofert u nas, ale oprócz tego jest to dostęp do rabatów, kodów promocyjnych, do wielu firm, z którymi współpracujemy na rynku. To są firmy też i odzieżowe, i galanteria skórzana. Rodzajów usług jest do wyboru sporo, więc ktoś, kto będzie korzystał z, z tego typu programu, będzie widział też korzyści dla siebie nie tylko na zasadzie współpracy bezpośredniej z Vacation Club, ale również z, poprzez to, że właśnie będzie mógł dzięki temu kupić taniej chociażby jakieś dobrej jakości ubrania, czy, czy też inne produkty.
Super. Pani Magdo, dziękuję za wyjaśnienie, jak w praktyce wygląda współpraca z Państwa firmą. To naprawdę robi wrażenie i mam nadzieję, że utwierdza w przekonaniu naszych widzów, dlaczego warto zainwestować w Montano i nawiązać też współpracę z Państwem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie Bartoszu.